Dobry wieczór, Grzegorz Grochowski, Piekary Śląskie. Ja mam pytanie odnośnie tych kopalni. Jak wiemy, gdzieś mniej więcej od roku dziewięćdziesiątego drugiego tych kopalni zostało zamkniętych około pięćdziesięciu. I teraz jest takie pytanie, czy to jest prawda, że część tych kopalni została po prostu zamknięta w taki sposób, że one w zasadzie są już nie do odtworzenia.
Podobno likwidujemy te kopalnie w dość skuteczny sposób. W jaki to jest sposób?
No, sposób jest niestety na tyle skuteczny, że nie pozwala wrócić do tych kopalń. Niemcy likwidowali kopalnie, izolując wyrobiska, nawet je zalewając, bo zalewanie wodą jest najlepszym sposobem konserwacji, jak się okazało. Natomiast nie likwidowali infrastruktury na powierzchni w znakomitej większości i zwłaszcza szybów. No my niestety, czego na przykład mamy dzisiaj żywe dowody na kopalni Makoszowy czy na kopalni Krupiński, no to szyby zasypujemy. Wczorajszy raport z kopalni Krupiński jest taki, że z trzech szybów jeden jest zasypany w całości, dziewięćsetmetrowy szyb, a szyb numer dwa i trzy pozostało do zasypania po dwieście sześćdziesiąt metrów. Natomiast wszystkie obiekty na powierzchni są już dawno zlikwidowane, a kopalnia jest zalana do poziomu sześćset pięćdziesiąt metrów. Tego nie robi nikt na świecie w taki sposób, zwłaszcza w sytuacji, kiedy gospodarka ma cierpi na głód węgla. Także likwidować kopalnię w sposób trwały, dewastując obiekty, można wtedy, kiedy nie ma zasobów węgla. Ale kiedy zasoby węgla pozostały, to trzeba sobie pozostawić techniczną zdolność do odtworzenia funkcjonowania tej kopalni. A u nas niestety i w jednym przypadku, i w drugim przypadku dochodzi do totalnej dewastacji wszystkiego, co uniemożliwia powrót do tych złóż.